To jest tak jest. Ale wiesz co, Igor, jak będziesz szedł do góry, to tak, żeby te ląże, te szare paski były między ramionami, dobra? Nie z boku, tylko tak jak masz teraz. Nie, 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 nie ręce w środku, tylko tu. Żebyś ich nie przesuwał na bok. Dobra? O, tak. Wiesz, to ona wcale nie jest daleko. Bez problemu dosięgniesz do niej. Okej, Igor, buty wiążesz? Okej. No dawaj, Zocha. A czemu nie? Nie trzymaj się tej liny właśnie stalowej, bo ręka zostaje z tyłu, za głową i... Okej, Igor, poczekaj, Zocha, jeszcze tylko muszę coś Igorowi pokazać. Przejdź nad liną, linką żółtą, masz ją pod pachą. Igor, Igor, tu masz linkę. O, przełóż nad głową na przykład. Nie, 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 nie wyciągaj całej. Po co? Wystarczy jak tak zrobisz i przełożysz. No jest okej. I teraz odepnij jeden karabinek. Albo nad nią. Jest okej. Odepnij jeden karabinek. Do którego idziesz. Dobrze się idzie? To zatrzymaj się teraz i zobacz, mama tu jest na dole, a tata tam ci zdjęcie robi. Pomachaj do taty. To jest okej. Dawaj, Zośka, śmigaj. Staj na tą linę. Ale nie trzymaj się.
Dorko, poczekaj na pana.
No nie, może iść, jak chce, może iść. Tylko żebyś się pamiętał Igor przy tym.
Jak chcesz.
Zosia, o, się skoczyć na siatkę, to nie wiem.
Dobrze, to idź. Mami?
Co?
Tak.
Hello. Dawaj, to też jest fajne. No mówię ci. Rękę na belkę. I dawaj. Ja ci będę mówił. No dobrze, daj rękę. Hop. No dawaj. Dojdziemy do tamtego drzewa i tam sobie już zjedziemy. No tu. To zaczekaj. Ja jestem bardzo silnym człowiekiem. Spokojnie. Spokojnie. I co? Zobacz, spójrz na mnie. Wszystko okej? No i widzisz, nawet jak się poślizgniesz, to nic się złego nie wydarzy.
Albo na zupę?
Co ty na to? No to dawaj, wracaj na linę.
Ale jeszcze nie, jeszcze gotujemy.
Hopa. I dawaj, idziemy. Ja ci będę pomagał, ja z tobą idę, mogę ci nawet rękę podać.
Gotujemy, chyba że teraz na kawkę.
Chodź.
Macie ochotę na kawkę?
No chodź no. Tu nie podstawię drabiny. Zośka, ja nie lubię, jak mi ludzie wchodzą w sytuację. Trzeba dojść gdzieś do końca. Hop. Tak, daj rączkę. Złap mnie i dawaj, hop. Superowo jest. Superowo, superowo. Oprzyj się tu o belkę. Super. Czekaj chwilkę. Zmieniamy się miejscami teraz, tak? Ja ci przysunę. Wejdź. Tak. Druga.
Tak, tak.
Opa. Ładnie, ładnie. Oprzyj się i dawaj. Nie bój się. Lina leży na desce, to zawsze stęknie, nie?
Bo jak wiemy, temat to suche stare drewno, nie? To jest suche i stare, zawsze jest, pamiętaj. Tak, a tylko podamy ci się i Nie, Jak tam Igor idzie na złośliwych belkach, bo tak się nazywa ta szkoła. Tak i hop.
Pierwszy raz są w takim sytuacji, więc nie wiedziałam, czym to się skończy.
Tak, i super. I śmigaj.
Ale, ale to nikt tego nie wie.
Nikt tego nie wie, co
Tylko
Nikt tego nie wie.
nie? No.
Najczę- najczęściej często właśnie rodzice jak są tacy pewni, że ich dziecko na pewno o, że da radę, a potem to jest na odwrót.
trzyma. I hopa! I teraz już jak idziesz, to się łap za to. O to.
Więc... A kiedyś trzeba
Aha.
Nie za te cienkie, normalnie.
spróbować tak naprawdę. My jesteśmy akurat, yy, mówię, niektórzy mają pecha, bo my tak szybko nie odpuszczamy, nie? Bo w innych parkach jak się idzie, to no wiadomo, kasa wpłynęła i jest.
Mhm.
A my tak nie odpuszczamy, chcemy, żeby jednak te dzieci jak najwięcej miało przyjemność.
Coś z siebie dały też, nie?
No i, i ten, a, za, a zawsze to jest taka jakby...
Już do końca życia się nie mogą bać, nie?
No.
No to jedź.
Odepnij ten karabinek, Zośka. Odepnij, przepnij, zobaczysz, będzie prościej. Odepnij ten karabinek za tamtą, zobacz, od razu jedzie. Nie wiesz. I teraz Zośka, chwyć się, patrz, spójrz na mnie, chwyć się tak liny, to byś zobaczyła, tylko że nie tam, tylko tu. Super widoki, nie? Dobrze, że teraz nie dymią z kominów, bo tu nam tak pan zadymia strasznie komin. No i rewelacja. Możesz teraz opowiadać koleżankom, że szłaś jak w cyrku normalnie, jak cyrkowiec.
Igor, pamiętaj, że nogami podnosimy ciężar ciała.
Super. I zobacz, Zosiu, pod nogą masz y, taki pieniek, nie?
Po drabinie wchodzimy, nie wciągamy się, czyli używamy nóg.
Wejdź na niego, bo nie sięgniesz i wepnij franka, jak do zjazdu.
I nogą podnosisz, tak jest.
Musisz stanąć na piłce. Nie bój się, stań, jesteś zabezpieczony. Chwyć się liny stalowej, o, i podnieś. I, I tak, żeby nie dotykać belek. Środkiem musisz przejechać, dawaj.
Ciągaj się.
Brawo, Zosiu! Elegancja, no pięknie. No i
Śmigaj. Zosia. I co za to się bała? Co? O. To już to złapcie pod karabinkiem.
Nie używa żadnych antyperspirantów czy czegoś tam.
Wyżej trochę. O tu. O. No, Igor, jestem pod wrażeniem, powiem. Super. Brawo, brawo. I krzyczymy jaba daba dół, pamiętaj. Hopa.
Tajemnie. Wyżej ręce i stań na nogach. Jeżeli dasz radę, bo masz takie buty, miękką podeszwę, więc możesz mieć problem. Że w szkole podstawowej byłem, nie wiem, w szóstej klasie. Ale właśnie uważam, że to głupi sport.
Już. Kogoś, żeby...
Idę, będę tu w okolicy, mam może tam zwiesić jakieś małe banery.
Mhm.
Okej. Dobrze, że jeszcze ani razu nie spadłem, co nie?
No.
Okej.
I lądujesz na pieńku. I pomachałeś nogami i co? I co? Daj mi tę linkę. O!
Odepchnij się.
To zjesz rybę.
Odepchnij się mocno.
Ryby też nie.
Zresztą tato decyduje, bo ja już nie mam ochoty skłócić się. Tato rządzi w tym, bo ja rządzę.
Ryby nie. Co mam zrobić teraz?
No odepchnij się i jedź. Ale...
Jestem podpięty.
Odepchnij się, zawieź się, usiądź i odepchnij się nogami i jedź.
A czemu on tak się boi?
Nie boi się, nie boi.
Przecież to jest to samo, jak przy panu i bez pana.
Nie.
Zastanawia się, czy to jest to, co trzeba.
Bo to nie dojedzie do końca. O.
O, o, o. I rękoma z przodu się przesuwaj. O tak, super. Pięknie.